Dzień dobry, z tej strony Grzybson Gaming, a to kolejny odcinek z serii Minecraft na modach, w której walczę z bossami. Dziś zobaczymy sobie z moim odwiecznym wrogiem, grzybowym minotaurem. Przyszykowałem sobie na tą okazję specjalne dwie grzybowe zbroje. Jedna to muchomorowa, druga to z biomu grzybowego. W razie gdyby nie dawała sobie radę, mam tutaj jeszcze zbroję Feniksa, która jest już całkiem OP. Itemki przygotowałem sobie oto takie. Tutaj oczywiście nasz resp naszego potworka. Mam miecz Feniksa, mam lansę Valkyrii, miecz zwykły Ice Sword, to tego chyba najpierw będę używał. Łuku też będę używał. I jeszcze sobie weźmiemy tylko jedzonko na szybko. Cyk i refy. I myślę, że jesteśmy gotowi. To sobie akurat dam tutaj. Resp. Dobra. Tylko zakładamy. Dobra. Game mode 0. Zakładamy naszą zbrojkę. Co to jest? Co to za dziadostwo? Ło, halina. Aha! Aha! Pozdro. Pozdro. Co ten typek zrobił? Dobra, troszkę mi on tutaj przeszkodził, nie powiem. Strzały mam, wszystko mam, jedzenie mam. Okej, dobra, teraz biorę tą zbrojkę. Cyk, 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 cyk. Oj, coś czuję, że to będzie za słaba zbrojka. Nie wiem w ogóle, co się stało z tymi zbrojami. Przynajmniej jest to nagrane, uchwycone. Dobra. No to lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, zrespmy sobie go tutaj. Tamtego nie chcę jednak podchodzić. Dobra, cyk. Dobra, walcz. Łochal, co to było? Co to mnie uderzyło? Chodź, chodź na solo, hopie. Ło! Ło, nie, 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 nie. Czym ty mnie wysadzasz? Czym ty mnie wysadzasz, ziomuś? Zostaw mnie, zostaw mnie! Ref, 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 ref. Boże, jak on szarżuje, a! Masz. A masz. A! Dobra, chłop jest ewidentnie grzybowo napocony. Dobra, jakbym go tak z włóczni na odległość. Kurde, nie ma, nie ma co, nie ma co. Lecimy go, lecimy cię z lodowego miecza. Dawaj, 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 ref, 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 ref. Dawaj, pokonam cię twoją własną zbroją, ło! Nie ma.
Let's go! Minotaur pokonany! Ale szczerze mówiąc, na tą zbrojkę to był mój najcięższy przeciwnik, no bo raz miałem prawie dwa serduszka i byłem tak bliziutko śmierci. Dobra, tylko nasze trofeum zakładamy sobie głowę Minotaura. I się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie zostawić łapkę w górę. No, cześć, czołem i pa pa.